Kto następny?
Dawid Indrzejczak, członek Stowarzyszenia Republikanie. W partii od 2012 roku, jednak wcześniej działał już jako sympatyk. Student historii na Uniwersytecie im. Adama Mickiewicza w Poznaniu. Przedsiębiorca. Właściciel firmy specjalizującej się w sprzedaży pił taśmowych, czyli szeroko pojęta branża drzewna. Zagorzały kibic Lecha, członek fanklubu kibiców z Koła oraz byłego Stowarzyszenia Kibiców Wiara Lecha. Jego pasją jest historia, piłka nożna i architektura. Zapytany o autorytet, powiedział i uwaga, uwaga, Jeremi Wiśniowiecki. O czym nam dzisiaj opowie? Opowie nam o współpracy pomiędzy Republikanami a Kongresem Nowej Prawicy i dlaczego jest to bardzo, bardzo dobra wiadomość, że Kongres Prawicy tak dobrze się rozwija. Zapraszamy, Dawid Indrzejczak.
Dzień dobry Państwu. Rozglądam się dzisiaj po sali. Jestem bardzo zadowolony, że widzę tyle osób tutaj, które dzisiaj właśnie przyszły. Widzę, że struktury Kongresu Nowej Prawicy się rozwijają. Jest to dla nas bardzo dobra informacja jako republikaninów. Dziękuję właśnie Tomkowi za zaproszenie. Zadzwoniłem wczoraj do niego ze spotkania z Przemysławem Wiplerem. Powiedział mi: Dawid, będziesz dzisiaj przemawiał. Mówię, o czym ja mam, co ja mam w ogóle powiedzieć? No powiesz coś tam od siebie o współpracy z republikanami i Nowej Prawicy. No i tak, co mogę powiedzieć? Republikanie powstali w ubiegłym roku i od tego czasu można powiedzieć, że rozwija się powoli współpraca. Osobą, która rozpoczęła tą współpracę, jest w Poznaniu pani Janina Żupańska-Adamiak, która jest wielką sympatyczką Kongresu Nowej Prawicy, a nie mogła wstąpić do partii politycznej, ponieważ wykonuje zawód prawniczy i nie jest to możliwe. I od tego czasu, można powiedzieć, przekonywała Stowarzyszenie Republikanie, że Kongres Nowej Prawicy jest odpowiednią grupą osób, odpowiednim stowarzyszeniem, odpowiednią partią polityczną, z którą można nawiązać współpracę. I ta współpraca powoli, powiedzmy, nabierała tempa i w tym roku doszło do podpisania porozumienia pomiędzy Przemysławem Wiplerem a Januszem Korwin-Mikke. I od tego czasu można powiedzieć, że regularnie spotykamy się z republikanami z KNP w Poznaniu. Czemu mówię spotykamy się z republikanami? Bo też jestem członkiem Kongresu Nowej Prawicy i można powiedzieć, że czasem mam jakieś rozdwojenie jaźni i mówię jako republikanin, a czasem jako przedstawiciel Kongresu Nowej Prawicy. Teraz trochę bardziej jako republikanin. Dlaczego współpracujemy? Ponieważ wszyscy chcemy silnego kraju, silnego kraju polskiego, kraju, w którym mamy bogatych obywateli, kraju, w którym Dzień Wolności Podatkowej nie przypada na przełomie czerwca i lipca, tylko, jak mówią republikanie, Najpóźniej 1 maja, jak powie KNP w styczniu. Tutaj jest taka drobna różnica, ale nie przyszedłem właśnie dzisiaj, żeby mówić o różnicy. Przyszedłem, żeby powiedzieć, co możemy zrobić. Przede wszystkim zobaczcie, jakie jest nasze państwo. Nasze państwo wykańcza obywatela. Mamy teraz bandę pięciorga, wcześniej bandę czworga, którzy oni zmieniają pewne zasady, pewne tam przepisy, obniżają jeden podatek i podwyższają drugi. Musimy z nimi walczyć, rywalizować. Ale jak mamy z nimi walczyć, kiedy jesteśmy wszyscy tak podzieleni? Mówię tutaj o prawicy. Oczywiście nie nazywam prawicą PiS-u, gdyż oni są bardziej nawet na lewo od Sojuszu Lewicy Demokratycznej, co niektórzy przedsiębiorcy, którzy prowadzili firmę w czasach Sojuszu Lewicy Demokratycznej, później PiS-u, na pewno zauważą. O Platformie już w ogóle nie mówię, bo to jest tragedia. Ale potrzebna jest przede wszystkim współpraca. Co Kongres Nowej Prawicy powinien zrobić? Nie odrzucać współpracy z narodowcami, którzy są liberalni gospodarczo, nie odrzucać współpracy z republikanami. I to już właśnie widzimy, że z republikanami jest lepiej. Jeśli chodzi o narodowców, nie wiem, nie śledzę tego. Kolejną kwestią jest wynik wyborczy Nowej Prawicy, który, jak wiemy, jest bardzo dobry. 7%. Ostatnie sondaże pokazują, że mamy 11-13%. O czym to świadczy? Że potrzebny jest rozwój struktur. I tutaj widzę, że struktury w Swarzędzu się rozwijają. W Poznaniu, pamiętam, jak przychodziłem w ubiegłym roku, było nas 6, 7, teraz jak przychodzę spóźniony lekko, to nie mam nawet gdzie usiąść, bo nie mieścimy się wszyscy w old schoolu. To dobrze świadczy. Fajnie, mamy tyle osób. Ale te wszystkie osoby musimy jakoś zagospodarować, co by się nie zniechęcili. Więc tutaj taka rada jako republikanina do Nowej Prawicy, że przede wszystkim trzeba zagospodarować nowych ludzi, którzy się pojawiają. Tutaj też rada dla Kongresu Nowej Prawicy w Swarzędzu. Mam nadzieję, że nowe władze na pewno będą dbały o każdego nowego członka, który się pojawi i zagospodarują go odpowiednio, gdyż jak wiecie, osoba, która przyjdzie na spotkanie, będzie miała złe wrażenie, powie 15 innym, że tutaj jest źle. A jak przyjdzie osoba jedna i będzie zadowolona, to powie 3. Tak działa właśnie ta zasada. Więc dlatego tutaj jako republikanin niewątpliwie bardzo się cieszę, że Kongres Nowej Prawicy w Swarzędzu się rozwija. Struktury republikańskie wiem, że będą też się rozwijać. Tutaj mnie zapewnił Tomek. Więc mam nadzieję, że będziemy dalej współpracować. No i nic. No życzę Wam powodzenia i wszystkiego dobrego w rozwijaniu struktur. Mówię tutaj też jako członek Kongresu Nowej Prawicy. Na pewno do Was zajrzę nie jeden raz i mam nadzieję, że jestem mile widzianym gościem. Dziękuję.